Siemaneczko, z tej strony Tuba. Właśnie skończyłem moją walkę codzienną. Nie z sąsiadem, z życiem. I dostałem iOS 13. Co to jest? To nie jest wyrok w kryminale. To jest nowy system operacyjny dla iPhone'a. Proszę ja ciebie. 13. 2,28 giga. Robimy aktualizację? No to ba. Robimy! Downloading.
Jest i dark mode. Ha. Przejdźmy do galerii. Zobacz, mam 1434 maile. Ja w ogóle na maile. Nie piszcie do mnie na maila, bo ja i tak tego nie przeglądam. Wejdźmy do galerii. O, jak galeria fajnie wygląda. Haha. Czekaj tylko, czy ja tu nie mam jakichś gołych zdjęć? Dziewczyny jakieś? Nie, nie przypominam sobie. Mam same. Mam szatana Belzebub z rogami. Jasny gwint. Zobacz, jak ciekawie wygląda galeria. Takie wstawki są. Aż w sobotę byłem po Neptuna. Tutaj jakiś tam mój trening. Wpierniczam coś na ławce. Sałateczka piękna. <laughs> Dziabąk. Popatrz, co tu jeszcze mamy? O. No, same żarcie w tym telefonie. Z tego co widać. Tu już byłem łysy. O, popatrz. O, taka dziewczyna. To elegancko. No. Tutaj co to, tu w robocie, zobacz, tutaj o, tutaj kiedyś spałem, a później zrobię o tym wideo, zobaczycie. No i co, ziemniaki? Quarter pounder with cheese. O, proszę cię, popatrz jaki maczek. A, widzę, że jeszcze byłem trochę spuchnięty od tych wszystkich maczków. Dopóki nie zacząłem walczyć. No i tutaj już chmury, koniec świata. I biedroneczka. Co to jest?
O! Czy to wideo się tak odpali? Popatrz, odpala się. Wszystko działa. Audio może sobie włączyć. Spoko. A co ze zdjęciami? Bo tu mam same wideo. Ze zdjęciami, czy ja je mogę jakoś edytować fajnie? Edycja. Ekspozycja. Pięknie. Światło, blask, cienie. No to ja rozumiem. Porządna edycja. Popatrz, jak ładnie zdjęcie wyszło. Porządna edycja. No to wszystkiego wam tutaj nie będę pokazywał. Patrz, jak się szybko otwiera. Bam! Już. Bam! Już. Ma się szybko ściągać aplikację. Dobra, jakoś ściągnijmy coś. Już grę najlepiej. Jak ta gra będzie się szybko ściągać? O kurczę, ale się szybko ściąga, patrz. Już. FIFA 20. Widziałeś? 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 To jest kurczę, elegancko. Elegancko. To ja rozumiem. Dobra, wideo też możemy tutaj korygować, ucinać. Bardzo dużo różnych możliwości. Cienie, autokorekcja, ekspozycja. No tak jak na zdjęciach. Bardzo fajnie.
Konkluzja. No chodzi dużo szybciej, odblokowywanie. Wszystko chodzi jak w szwajcarskim zegarku. Dark mode. Piękna galeria. Edytor również piękny. No więc nie mogę Wam pokazać, gdyż to jest mój codzienny telefon i tam jest moich dużo personalnych informacji, których upubliczniać raczej się nie powinno i nie mam zamiaru ich upubliczniać. Tak będzie wyglądał iPhone 11. 11 Pro. W sumie to nie muszę kupować, nie? No, będzie to samo. Nie no, jutro mam nadzieję, że otrzymam wersję Pro. No, jeśli sklepy nie zawalą, bo jeśli będzie obsuwa, no to w Polsce, no to niestety nie będzie Pro na czas. No ale myślę, że aż takiego myślę, że nie będzie aż takiego popytu na nowe iPhony. No, cena jest z kosmosu, a różnice są niewielkie. No zobaczymy. Jeśli będzie jutro, to jutro zrobimy piękny unboxing i będziemy porównywać z tym iPhone'em i z Galaxy. Także polecam sobie zainstalować i pozdrawiam. Hej.